Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie jestem jakimś wielkim Facebookowiczem. Przyznam się, że ja Facebooka nie pojmuję, nie ogarniam, nie rozumiem, ale wiem, że dobra jest obecność na Facebooku, bo dobra jest obecność wszędzie, gdzie można głosić dobrą nowinę, głosić Ewangelię. Staram się to robić, umieszczam swoje kazania, umieszczam jakieś inne wpisy. Owszem, też korzystamy z Facebooka do promocji książek Fundacji Nasza Winnica. Czasem ktoś te moje wpisy polubi, czasem ktoś je udostępni. Dziękuję za to bardzo. Czasem, rzadziej oczywiście, ktoś skomentuje. I nagle zrobiłem wpis, który zyskał ogromną popularność. Dużo polubień, dużo udostępnień, a jeszcze więcej komentarzy. A był to wpis, gdzie treścią tego wpisu było tylko jedno, jedyne zdanie, cytat w zasadzie z księdza Grzegorza Strzelczyka. Cytat dokładnie taki. Otrzymałem bardzo proste wychowanie teologiczne, jeśli chodzi o szatana. Nie rozmawiamy, nie słuchamy, nie dyskutujemy. Aż tyle i tylko tyle. Plus w komentarzu moim link do bardzo dobrego artykułu, wywiadu w zasadzie z księdzem Grzegorzem Strzelczykiem na temat neognozy w Kościele. Bardzo ciekawy artykuł i gorąco w ten sposób też, za pomocą tego filmiku, zachęcam do przeczytania, zapoznania się z tym wywiadem. Porusza on bardzo niepokojące rzeczy, które dzieją się w Kościele. Streszczając jeden z wątków tego wywiadu, powiem tylko o jednej bardzo niepokojącej rzeczy. Mianowicie takiej, że następuje wśród wielu ludzi taka egzaltacja i taka ciekawość niezdrowa tym wszystkim, co dzieje się na egzorcyzmach, a zwłaszcza tym, co powiedział zły duch w czasie tego egzorcyzmu. To nie tak, to nie tędy droga. A drogą jest właśnie to, co ksiądz Grzegorz Strzelczyk powiedział w tym wywiadzie. Nie rozmawiamy, nie słuchamy, nie dyskutujemy. A w innym miejscu jeszcze bardzo ciekawe określenie egzorcysty, że nie jest to żaden śledczy, tylko egzekutor. Egzorcysta ma zabić złego ducha, ma go wygonić precz, wykonać, powiedzmy, wyrok Pana Boga na nim. I koniec, kropka.
Taka prosta zasada nie może się jakoś przebić do świadomości wielu wiernych. Dlatego proszę, zachęcam i błagam, rozeznawajcie to, co słuchacie, to, co czytacie i stosując choćby jedną prostą zasadę. Jeśli słyszycie księdza, jaki by nie był, jakbyście go nie cenili, jeżeli słyszycie, że w swoich wystąpieniach mówi on o tym, co usłyszał od złego ducha w czasie egzorcyzmów, to proszę, przestańcie go słuchać. Jeśli macie okazję, to go upomnijcie, bo robi rzeczy złe. Możemy sięgnąć do Biblii i znaleźć określenie złego ducha jako ojca wszelkiego kłamstwa. Jak można słuchać kogoś, kto jest ojcem wszelkiego kłamstwa? Jeżeli to nie wystarczy, choć powinno wystarczyć, bo jest to Boże Słowo, to trzymajmy się pewnych zasad Kościoła, które to zasady mówią, że nie wolno tego, co w czasie egzorcyzmu się dzieje, upubliczniać. Obowiązuje pewna dyskrecja. Jeżeli ktoś nie potrafi tej dyskrecji zachować, jeżeli dzieli się tym, to robi rzeczy złe. A skoro robi rzeczy złe, to przestajmy go słuchać. Tylko tyle i aż tyle. I jeszcze raz, korzystając z okazji, będzie to gdzieś tutaj przy tym filmiku, w komentarzu czy w opisie, sięgnijmy sami i przeczytajmy bardzo trzeźwy, bardzo mądry i wyważony wywiad z księdzem Grzegorzem Strzelczykiem, teologiem, dogmatykiem, który myśli i ma coś do powiedzenia.